I szanowni Państwo, uroczystość, o której mówiłem, brązowi medaliści Mistrzostw Świata w Katarze, Przemysław Krajewski i Piotr Masłowski podziękują tym, dzięki którym mogli podnosić swoje umiejętności. Zapraszamy! Cezary Możeński, przewodniczący Rady Nadzorczej Grupy Azoty z Władysławy Puławy. Jacek Wojtowicz, sekretarz Rady Nadzorczej. Wojciech Kozak, wiceprezes Grupy Azoty Puławy i Zenon Pokojski, wiceprezes Grupy Azoty. Zapraszam zawodników o wręczenie pamiątkowych replik brązowego medalu dla tych, którzy stworzyli im warunki do rozwoju sportowego. Dziękujemy panom prezesom. Jest z nami także prezes Grupy Azoty Paweł Jarczewski, który medal odebrał kilka tygodni wcześniej. Panie prezesie, dziękujemy! Paweł Jarczewski, prezes Grupy Azoty.
Po Vive Tauronie Kielce i Orlenie Azoty Puławy jako trzeci team w Polsce meldują się w półfinale Superligi Piłkarzy Ręcznych. Mateusz Kus obok nas, Zabrze pokonane 38-32 w drugim meczu, ale był to mecz heroiczny.
Tak, był to super mecz. Mecz godny walki o ćwierćfinał. Dziękujemy wszystkim kibicom. Życzyłbym sobie, żeby zawsze był taki doping na meczach. Jestem dumny z chłopaków, super walczyliśmy dzisiaj, chociaż byliśmy naprawdę w ciężkiej sytuacji, już chyba szóstką przegrywaliśmy.
Ósemką.
Ósemką, no to jeszcze gorzej i umieliśmy z tego wyjść, podnieść się i wygrać, naprawdę wielki szacunek.
Co się stało w przerwie? Jakich argumentów użył trener, żeście w drugiej połowie stracili 11 bramek tylko zamiast 21 w pierwszej?
No tak, no wiedzieliśmy, że w pierwszej połowie nie zagrała obrona po prostu i to był nasz mankament. W drugiej połowie mocno graliśmy w obronie, pomogła bramka i chyba tylko dlatego wygraliśmy.
Fajne ustawienie także z Przemka Krajewskiego, który zajął się Jurasikiem. Jurasik chyba poza bramkami z rzutów karnych już goli w akcji z drugiej połowy nie rzucił.
No tak, no dzisiaj to wyszło. W Zabrzu tego nie stosowaliśmy, bo dobrze nam się grało w obronie, jeżeli mieliśmy problemy. Dlatego wyszliśmy taką obroną kombinowaną i dlatego.
A więc teraz chwilę, dosłownie chwilę odpoczynku i za tydzień znów pojedynek z Zabrzem, tym razem mam nadzieję, że z Zabrzem, choć życzę wam, żeby to było samo pierwsze miejsce, ale Puchar Polski także jeden z celów w tym sezonie.
Tak, dzisiaj będziemy się cieszyć. W poniedziałek zaczynamy przygotowania do Pucharu Polski. Nasz kolejny cel w tym roku.
No, byśmy tak grali jak dzisiaj.
Trenerze, to co wydawało się jeszcze, kiedy pan wszedł do Puław niemożliwe, stało się. Ten plan minimum, czyli czwórka, jest właśnie dzisiaj.
No jest, no tak zakładałem, szóste miejsce i wejście do półfinału. Teraz będziemy walczyć dalej. No fatalnie ten mecz się zaczął, nie wiem, czy nerwy, czy co. No słaba obrona, pusta bramka w pierwszej połowie. No później się obudził trochę, chociaż nie na tyle, na ile powinien. Bogdanow, lepsza obrona, poszły kontry, dobra gra w ataku. Przemek Krajewski pociągnął na środku za Tarabochię, no i cieszymy się.
Właśnie cieszycie się. Było już 8 dla Zabrza. Nie wiem, co pan zrobił w przerwie z chłopakami, że w drugiej połowie stracili tylko 11 bramek.
No, ustaliliśmy pewne fakty. Dobry był manewr krycia Jurasika. Reszta pracowała przy kole. Także dobrze jest. Cieszymy się, dziękujemy publiczności. Ja dziękuję zawodnikom, kolegom współpracującym, Marcinowi i Piotrkowi. Na razie jedziemy na puchar, potem się rozjadą na mecze reprezentacyjne i gramy dalej.
Panie trenerze, z Płockiem w półfinale Mistrzostw Polski i z Płockiem w półfinale Pucharu Polski. Po takiej grze, bez obciążeń psychicznych, można podejść do tych meczów i spróbować powalczyć.
No, na pewno chcemy w pucharze zdobyć jak najlepsze miejsce, bo awans do półfinału zobowiązuje. Także jedziemy, walczymy. No szkoda, że jest nas trochę mało, bo z kolei Łyżwa doznał kontuzji nogi, także problem z rozgrywającymi, ale Przemek dzisiaj godnie zastąpił, także powinno być dobrze.
Już ta drużyna gra tak, jakby sobie pan życzył?
Nie, nie, nie. Za słabo w bramce, lepsza obrona i jeszcze więcej bramek zdobytych z szybkiego środka, bo kontratak idzie, ale to pomyślimy.
Adam, heroiczny bój z Górnikiem Zabrze. Wiadomo było, że będzie ciężko po tym zwycięstwie na Śląsku. I w pewnym momencie no troszeczkę straciliśmy wiarę, kiedy było -8, ale wy nie straciliście tej wiary. Pokazaliście olbrzymi charakter w dzisiejszym meczu.
No tak, Górnik również, to trzeba im oddać, że przyjechali tutaj maksymalnie skoncentrowani, pokazali, że chcą te spotkanie jeszcze odwrócić, no ale w drugiej połowie, w zasadzie od 20 minuty zaczęliśmy grać no, po prostu koncertowo i nie mieli nic do powiedzenia. Przez moment Krajek grał sam przeciwko Górnikowi, potem reszta zespołu dołączyła i wygraliśmy ten mecz.
No właśnie, te pierwsze 20 minut to wydaje się, że tak obciążenie miał Górnik, bo musiał wygrać, ale obciążenie miały Azoty, bo też musiały wygrać w perspektywie mając mecz trzeci w Zabrzu, a więc chyba to troszeczkę paraliżowało przede wszystkim was w pierwszych 20 minutach.
Bo myśląc o tym, że można, wygrywając pierwszy mecz, można jeszcze nie wykorzystać tej szansy i wrócić na trzeci mecz do Zabrza, no to była taka perspektywa bardzo, bardzo nieciekawa, dlatego w pewnym momencie no już trochę ręce zaczęły nam się trząść, natomiast Na szczęście obudziliśmy się z tego, ocknęliśmy się, zaczęliśmy biegać i no w krótkim czasie z 8 zrobiło się do przerwy 4, a później wszyscy widzieli, co się działo. Chwała dzisiaj kibicom naprawdę, bo cała hala dzisiaj nas tak niosła, że grało się fantastycznie.
3 minuty z niewielkimi sekundami rzuciliście 5 bramek i byliście tuż, tuż już za plecami Zabrza.
No tak, to chyba wszystkie 5 rzucił Przemek wtedy. No po prostu grał fantastycznie przez te kilkanaście minut. No ale no co mogę powiedzieć, no każdy coś dołożył i jesteśmy w półfinale, jesteśmy w strefie medalowej, będziemy walczyć dalej.
Adam, powiedziałeś o tych trzęsących się trochę rękach na początku meczu, ale tobie jak wszedłeś, ręka nie zadrżała. Bardzo ważne bramki w drugiej połowie, to także twoja zasługa.
No ja miałem to o tyle łatwiej, że nie musiałem zbyt wiele kombinować. Po prostu musiałem skończyć kontrę albo rzut ze skrzydła, tam nie ma jakiegoś kalkulowania, kombinowania, po prostu skakałem, rzucałem to, co potrafię i dzisiaj się udało.
No, skromność twoja jest bardzo duża. Powiedz mi, Adam, czy jest szansa dzisiaj z takimi fajnymi, naładowanymi pozytywną emocją, pozytywnymi wrażeniami po tych meczach z Zabrzem, czy jest szansa powalczyć z Wisłą Płock w Pucharze Polski, bo to będzie najbliższy rywal, a później z Wisłą Płock w półfinale Mistrzostw Polski?
No na pewno będziemy walczyli. Wisła oczywiście będzie faworytem, ale no my też złapaliśmy wiatr w żagle, jesteśmy na fali. Udało nam się już z Płockiem zwyciężać, także no, będziemy starali się zagrać jak najlepiej, bo puchary europejskie nam znowu nie wyszły w tym roku, także może uda się coś uszczknąć w Pucharze Polskim.
Coś pięknego! Szanowni Państwo, Azoty-Puławy w półfinale! Dziękujemy!